Miksele. Długotrwały miks. Next, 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 next. Next. No, witajcie, Miksele. Dam wam jeszcze szansę. Proszę bardzo. E? Next, next. To jest antykubit. Dzięki niemu podłożycie go mikselom, a gdy się zmiksują, będziemy mieć ich w garści. Next, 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 next. Next, next, next. Nie! Jeszcze nie koniec. Podrzucicie. Ten kubit pozwala nie tylko zrobić bardzo długi miks, prawie wieczny, ale także będziemy mogli ich kontrolować. Next, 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 next. Kubit, kubit. Nie! Ty go weźmiesz. Next, next, next. Podłóżcie im go. I tylko tak, żeby was nie zauważyli. Next, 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 next. Next, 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 next. Nie! A, next! Idźcie! Next, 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 next. O! Jak to dobrze, że nas zaprosiliście. A wy, że nas odwiedziliście. A, żaden problem. I tak Nurb bardzo chciał, żebyśmy tu przyszli, bo chciał się pobawić z Kamzu. Tak, ja chcę się bawić z Kamzu. Chodź, pobawimy się. No dobra. Wujek Kamzu ci pokaże, jak się lata. Ty, a profesorze Gox, ty byś mi czegoś nie wytłumaczył, bo ja nie za bardzo to rozumiem. O, żaden problem, chodź. No, a my co robimy? Next, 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 next. Gdzie? O, next, next. Next. O, może się zmiksujmy. Zmiksujmy? No dawaj. A, no w sumie. Ała. Kurczę, cały czas mi odpada. Dobra, nie trać na to czasu. Zmiksujmy się. A, dobra. Prrr, mix.
A, ale super mix. Miałeś rację, dzięki. No mówiłem to. Okej, polatajmy sobie. Ihaha! Uhuhuhu. I teraz musisz to zrobić tak, żeby wszystko się zgadzało. No spróbuj. Hi, hi, ja. Uhu, ja umiem latać. Widzisz, widzisz, Kamzu? Aj, zostaw go tam. Oj, sorki. Dobra, więc musisz... Uff, dobra. Te chodźmy gdzieś indziej. No, dobra, wytłumaczyłem ci. Teraz rozumiesz? No, w sumie to tak. Okej. Dobra, to chodźmy. Eee! Hi, u, no co ty wyprawiasz? Oj, sorki, profesorze. Ej, fu. On mnie trochę wnerwia. Weź go złap i odmiksuj. O, spoko. O, ha, nie ma szans mnie złapać. U, u, ua, a, co to się dzieje? O! On stał się przez to jakiś dziwny. Nawet mi nie mów. O, ha, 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 ha. No o co wam chodzi? Wcale nie jestem dziwny. No wiesz, Nurp też tak uważa. Właśnie, przynajmniej raz z Nurpem się zgadzam. Ha! Dobra, skoro nie chcecie mnie, to sobie idę. Ej, nie tak chcieliśmy. No i co my teraz zrobimy? No musimy go znaleźć. Dalej, panowie. Nie zostawia się przyjaciół. O, on ma rację. Chodźmy. No dobra, dobra. Nurp pójdzie z wami. Next, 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 next. Next, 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 next. Next, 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 next. No i co, macie go? Next, next, next. No, doskonale. Przynajmniej raz coś dobrze zrobiliście. Okej. Teraz resztą roboty zajmę się sam. A wy dopilnujecie, żeby reszta mikseli go nie złapała. Next, next, next. Śpieszcie się. Next, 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 next.
No wracaj tu! A! Dosyć! Właśnie! Norb też tak uważa. Właśnie! Chodź tu natychmiast. Ja już jestem wściekły. No i no co wy? No dobra. Może wystarczy. Dobra. Odmiksuj się. Okej. Co jest? Nie mogę się odmiksować. No nie, nie żartuj sobie. Odmiksuj się. Co jest? On faktycznie nie może się odmiksować. Co się stało? Ha, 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 ha. Co jest? Tak naprawdę to wpadliście w jedną wielką pułapkę. Czy to Miksele? Tak. Ale lepiej, żebyście mnie nie znali. Teraz aż dwa miksele mam pod moją władzą i wy mi w tym nie przeszkodzicie. Ja się okażę. Ja nie pozwolę tak traktować. A! No, chcę uciekać. A! Ja nie zamierzam uciekać. Naprawdę? O może jednak. Haha, dobra, idziemy do szefa. O, co my teraz zrobimy? Słuchajcie, nie poddamy się. Skoro oni się zmiksowali, to my też możemy. No, w sumie racja. Kto jest ze mną? Ja też jestem. Okej, miksujmy się. Miks! Miks! Trzeba ich złapać. Ja. Teraz my. Brrr. Dalej, za nimi. Tak jest. Złapiemy cię. O, nigdy. Nurb ucieka. No i co? Myślisz, że jak zniszczyłeś moich przyjaciół, to zniszczysz mnie? Znaczy nas? Znaczy mnie. A, tak. Miksele będą wymarłe. Uuu. Ja.
Next, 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 next. Next, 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 next. Uuu, no. No. Next. Jeszcze do tego Nixele? No, next. A ja. Ło, dorwę was. Nie, next, next, next. O, no wreszcie. Pokonaliśmy go. Co jest? Co się stało? O, też chcę wiedzieć. No, jednak ich wyzdrowieli. O, co się stało? Lepiej, żebyś nie wiedział. Okej. Ale tak na serio? Tak na serio zmiksowaliście się. Nie wiem dlaczego, ale to był pomysł złego króla Nixeli. Co? Króla Nixeli? Oni w ogóle mają króla? Next, next, next. Next, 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 next. Next, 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 next. <clears throat> No, mają. Ale już jesteście uratowani. No to dzięki. Chodźcie, idziemy skok na bombę do basenu. Ja jednak wolę iść do domu. No, chodźcie, bo już późno. Okej. Cześć. Dobra. Chodź, musimy się uporać z dźwiękiem. No. Next, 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 next. Next, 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 next. Cisza! Zawiedliście mnie! Już prawie abym miał dwóch Mixeli! Nie jesteście godni tych zbroi! Next, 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 next. Zabieram je wam! Next. Next, next, next. Next, next, next. Odejdźcie stąd i nigdy nie wracajcie. Next, next, next. A tę zbroję dam komuś, kto naprawdę umie rozumieć. <laughs> Koniec.